Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w B M W trzysta dwadzieścia D czterdzieści sześć pojawił się silnik wysokoprężny M czterdzieści siedem D dwadzieścia, który zastąpił M czterdzieści jeden D siedemnaście. Specyfikacja. Jest to rzędowy silnik czterocylindrowy z żeliwnym blokiem cylindrów. Średnica cylindra wynosi osiemdziesiąt cztery milimetry, wewnątrz znajduje się wał korbowy o skoku tłoka osiemdziesiąt osiem milimetrów. Długość korbowodów wynosi sto trzydzieści pięć milimetrów, a wysokość sprężania tłoków wynosi czterdzieści siedem milimetrów. Wszystko to razem daje pojemność roboczą dwa litrów. Blok ten pokryty jest aluminiową głowicą cylindrów z cztery zaworami na cylinder. Średnica zaworów dolotowych wynosi dwadzieścia sześć milimetrów, wydechowych dwadzieścia sześć milimetrów, a grubość trzonka zaworu to sześć milimetrów. Silnik B M W M czterdzieści siedem był wyposażony w układ bezpośredniego wtrysku paliwa z wtryskiwaczem V P czterdzieści cztery i turbodoładowanie z chłodnicą międzystopniową. Turbina w silniku M czterdzieści siedem D dwadzieścia to Garrett G T tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć V o zmiennej geometrii. Zastosowano łańcuch rozrządu, a także zawór E G, dwumasowe koło zamachowe i jednostkę sterującą Bosch C piętnaście. Wraz z tym silnikiem produkowano powiązany z nim sześciocylindrowy silnik wysokoprężny B M W M pięćdziesiąt siedem. W dwa tysiące siódmym roku produkcja silnika M czterdzieści siedem została zakończona, a zamiast niego zainstalowano inny czterocylindrowy silnik wysokoprężny B M W M czterdzieści siedem. Dane techniczne silnika M czterdzieści siedem, sto szesnaście slash cztery tysiące sto szesnaście slash cztery tysiące sto dwadzieścia dwa slash cztery tysiące sto trzydzieści sześć slash cztery tysiące sto pięćdziesiąt slash cztery tysiące sto sześćdziesiąt trzy slash cztery tysiące. Ilość oleju silnikowego. Zalecany olej do użytku pięć kropka zero pięć kropka dwa, M czterdzieści siedem T dwa D dwadzieścia, pięć kropka pięć, M czterdzieści siedem T dwadzieścia. Modyfikacje. Podobnie jak prawie wszystkie silniki B M W, M czterdzieści siedem ma kilka modyfikacji, które były aktywnie wykorzystywane i stosowane. Rozważmy główne z nich. M czterdzieści siedem D dwadzieścia O zero M czterdzieści siedem D dwadzieścia, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, dwa tysiące trzy, Pierwszy silnik serii M czterdzieści siedem z turbiną Garrett G T tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć V, stopień sprężania dziewiętnaście, moc sto trzydzieści sześć kilometrów przy cztery tysiące obrotów slash min, moment obrotowy dwieście osiemdziesiąt newtonów przy tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. Silnik był stosowany w B M W trzysta dwadzieścia D czterdzieści sześć i pięćset dwadzieścia D trzydzieści dziewięć, M czterdzieści siedem D dwadzieścia U zero, M czterdzieści siedem D dwadzieścia, dwa tysiące jeden, dwa tysiące trzy, wersja o mocy sto szesnaście kilometrów przy cztery tysiące obrotów slash min, momencie obrotowym dwieście sześćdziesiąt pięć newtonów przy tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. Silnik ten był stosowany w B M W trzysta osiemnaście D czterdzieści sześć, M czterdzieści siedem D dwadzieścia O jeden, M czterdzieści siedem T U D dwadzieścia, dwa tysiące jeden, dwa tysiące sześć. Silnik zastępujący M czterdzieści siedem D dwadzieścia O zero wyróżniał się nowym wałem korbowym o skoku dziewięćdziesiąt milimetrów zamiast osiemdziesiąt osiem milimetrów, nowymi tłokami o wysokości sprężania czterdzieści pięć milimetrów, zmniejszonym do siedemnastu stopniem sprężania, korbowodami o długości sto trzydzieści sześć milimetrów. Pozwoliło to na zwiększenie pojemności skokowej z tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden centymetrów sześciennych do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Wyposażono go również w układ wtryskowy Common Rail, turbinę Garrett G T tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć V, kolektor dolotowy z klapami zawirowującymi i system sterowania Bosch szesnaście C trzydzieści jeden. Układ wydechowy, podobnie jak w pierwszym M czterdzieści siedem, spełnia normy Euro trzy, ale po wrześniu dwa tysiące trzeciego roku samochody z kierownicą po prawej stronie z M K P P stały się zgodne z Euro cztery, a samochody z kierownicą po lewej stronie z M K P P i Euro cztery od marca dwa tysiące czwartego roku. Moc tego silnika to sto pięćdziesiąt kilometrów przy cztery tysiące obrotów slash min, moment obrotowy to trzysta trzydzieści newtonów przy tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. Silnik ten występuje w B M W trzysta dwadzieścia D trzysta dwadzieścia C D trzysta dwadzieścia T D czterdzieści sześć X trzy E osiemdziesiąt trzy, M czterdzieści siedem D dwadzieścia jeden, M czterdzieści siedem T U D dwadzieścia, dwa tysiące trzy, dwa tysiące pięć. Silnik, który zastąpił M czterdzieści siedem D dwadzieścia U zero. Podobnie jak M czterdzieści siedem D dwadzieścia O jeden, wersja ta różni się zwiększoną pojemnością do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, a także turbosprężarką Garrett G T tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć V i E C U Bosch szesnaście C trzydzieści jeden. Moc silnika wynosi sto szesnaście kilometrów przy cztery tysiące obrotów slash min, moment obrotowy dwieście osiemdziesiąt newtonmetrów przy tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów slash min. Silnik ten był montowany w B M W trzysta osiemnaście D trzysta osiemnaście T D czterdzieści sześć, M czterdzieści siedem D dwadzieścia O dwa M czterdzieści siedem T dwa D dwadzieścia, dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem. Silnik ten zastąpił M czterdzieści siedem D dwadzieścia O zero. Wyposażono go w turbosprężarkę Garrett G T tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa V, jednostkę E C U Bosch szesnaście C trzydzieści pięć, pełną zgodność z normami emisji spalin Euro cztery dla wszystkich samochodów oraz moc sto sześćdziesiąt trzy kilometry przy cztery tysiące obrotów slash min i trzysta czterdzieści newtonmetrów momentu obrotowego przy dwa tysiące obrotów slash min. Silnik ten można znaleźć pod maską B M W sto dwadzieścia D osiemdziesiąt siedem, trzysta dwadzieścia D dziewięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia D sześćdziesiąt. Wersja B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy ma sto pięćdziesiąt kilometrów przy cztery tysiące obrotów slash min i trzysta czterdzieści newtonmetrów momentu obrotowego przy dwa tysiące obrotów slash min. M czterdzieści siedem D dwadzieścia U dwa M czterdzieści siedem T dwa D dwadzieścia, dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem. Silnik zastępujący M czterdzieści siedem D dwadzieścia U jeden różni się turbosprężarką Garrett G T tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć V, zgodnością z normami środowiskowymi Euro cztery i E C U Bosch szesnaście C trzydzieści pięć. Moc silnika to sto dwadzieścia dwa kilometry przy cztery tysiące obrotów slash min, moment obrotowy dwieście osiemdziesiąt newtonmetrów przy dwa tysiące obrotów slash min. Stosowany w B M W sto osiemnaście D osiemdziesiąt siedem i trzysta osiemnaście D dziewięćdziesiąt. Konserwacja. Warto serwisować jednostkę napędową co piętnaście tysięcy kilometrów, ale jak w przypadku każdego silnika, zaleca się skrócenie tego okresu o jeden przecinek pięć raza, aby maksymalnie wydłużyć żywotność silnika. Aby zapobiec innym usterkom, zaleca się przeprowadzenie diagnostyki błędów elektronicznej jednostki sterującej silnika podczas każdej konserwacji. Usterki i naprawy. Jak każdy układ napędowy, M czterdzieści siedem ma swoje typowe usterki. Główne z nich są następujące: klapy wirowe w M czterdzieści siedem T i M czterdzieści siedem T dwa. Z czasem oś klap zużywa się, odpadają i wlatują do silnika, uniemożliwiając jego działanie. Lepiej jest usunąć te klapy z wyprzedzeniem i umieścić wtyczki. Skoro i tak trzeba zdjąć kolektor dolotowy, to dobrym pomysłem byłoby wyczyszczenie go razem z zaworem E G R. Ten ostatni można w ogóle zaślepić. Po usunięciu klap i zatkaniu zaworu E G R wskazane jest ponowne fleszowanie E C U w nowych warunkach pracy. Hałasy, obce dźwięki.
Sprawdź amortyzator wału korbowego i wymień go w razie potrzeby. Jest to częsty problem w M czterdzieści siedem. Jego żywotność wynosi sto tysięcy kilometrów lub więcej. Poza tym w M czterdzieści siedem czasami pękają wały korbowe. Turbosprężarki działają normalnie, około dwieście do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, czasem więcej. Tutaj najważniejsza jest wymiana oleju na czas. Zasoby silnika B M W M czterdzieści siedem są wysokie i przekraczają czterysta tysięcy kilometrów, a aby je przedłużyć, należy częściej wymieniać olej silnikowy, wlewać płyny normalnej jakości, regularnie serwisować samochód i nie wykonywać chip tuningu. Silnik M czterdzieści siedem to prosta i niezawodna jednostka napędowa. Konserwację można przeprowadzić własnymi rękami. Ze względu na prostotę konstrukcji można go również naprawiać samodzielnie.